Więc zacznijmy od początku. Jest Evernight, jest tańczący Freddy Fazbear, ale brakuje tutaj pentagramu. Narysować pentagram na szczęście dla Evernight, żeby przyszła i do mnie, i do Pyrki. Let's go! Więc ja już sobie wkleiłam Evernight wcześniej. Niestety nie mam pojęcia, jak się wkleja do Painta parę obrazków, więc musimy resztę po prostu narysować, gdzie trochę szeroka. Tak, teraz potrzebuję kółko. I Evernight ma bardzo tutaj ładne kolorki. Weźmiemy kolor jej oczu, ponieważ ma śliczne oczka. Taki kolor i robimy teraz kółko. Nie na tej warstwie, stop, nie ta warstwa. Od kiedy w Paincie są warstwy? Dopiero to odkryłam. W zasadzie taka tarcza wygląda do strzelania. Ja bym strzelała w Evernight. No jak cudownie. Slay. W ogóle ten kolor tego pentagramu jest trochę jak kolor krwi ofiar Evernight. Potrzebujemy rysować wrapy. To jak taki pet wygląda, ale tylko szczegóły, okej? Widzicie? Ze mnie tutaj artysta jest. Slay. Proszę bardzo. No dalej jeszcze są tam jade'y, okej. Jade trochę trudniejsze są. Kolejna warstwa, yeah. Dobra. To ona trochę, no, tak wygląda, ale tak to miało się wyglądać, naprawdę. Dobra, jest całkiem spoko. Jest aura, jest aura, czat. Dobra, całkiem slay mi się podoba, nie wiem jak wam. Szeroki jellyfish. Chyba też śmieszą szerokie rzeczy. Czy można narysować March w sumie. Uwielbiam w ogóle rysować myszką, nie wiem jak wy, czat, ale ja uwielbiam, to jest top <laughs> wszystkiego rysowanie myszką. No, powiem wam. Dobra, nie podoba mi się to jednak. Ja wiem, co trzeba zrobić. Ja mówię wam, rysowanie po prostu będzie dłuższe niż samo wishowanie. Dobra, slay. Mam jeszcze aparaty. O, jeszcze jakieś pomysły? Daję fartuszek do jedzenia, żeby się nie pobrudziła. Epicki pomysł. I love March. Dobra, tyle wystarczy. Już to nic więcej nie wejdzie. Nic. Zero. Proszę bardzo. Evernight Pentagram, let's go. Jeszcze potrzebuję drugiej Evernight. Pyk, jest March. Dobra, Pyrka, gdzie wishujemy najpierw? U ciebie czy u mnie? Decyduj. U mnie? Dobra, mam 85 wishy. W sumie to będzie 95 wishy. Widzicie, to trzeba 95 wishy. I ja na początku miałam w planach wishować po Evernight oraz jej Light Cone, ale po przemyśleniu sytuacji doszłam do wniosku, że jednak wolałabym dostać Evernight E2. I ja teraz nie zdobędę Evernight E2, ale jeśli się postaram, to do końca jej baneru pewnie mi się uda to zrobić. Jeśli to się nie uda, to nie wiem co. Będzie wtedy przykro. Będzie przykro. Musi przyjść. Dobra, co ja tutaj mam w ogóle? Mam gwaranta, tak. Ja to się nie domyślił.
I mam jeszcze 50. 62 pity, dokładnie tyle. Więc jak nie będzie w tym pulu, to będzie mi trochę przykro w sumie. Czy jesteście gotowi? Czy chcecie zobaczyć, jak puluję po Evernight? Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że jesteście na to gotowi. Ja nie jestem. Dobra, let's go. Nie leci, nie. No to jeszcze nie jest soft pity nawet, okej, no. Ale dlaczego? Why? Life is not day jobu, chat. Dobra, trzeba po kolei, powolutku. Trzeba napięcie tutaj budować. To był ten lightcon z Cyrene. Nie miałam go jeszcze. A co on robi? A, to dobra. To jest no jak do fotfaka. Więc teraz musi być. Oho. <laughs> Oho, achievement. Leci. Proszę teraz dwie kopie. Dwie kopie poproszę. Gunajfen! Chyba dobry znak, co? Jest! Ej, dobra, to jest na soft pity w sumie. <laughs> Idealnie, chociaż raz. Jednak March mnie kocha, czat. March mnie kocha. Też ją kocham. Ale patrzcie, jest cutie patootie. Jejku. Jeszcze jedną poproszę. Bardzo ładnie proszę jeszcze jedną. Jeszcze jedna kopia. Nie? No dobra, no. Niech już będzie. Ale czat to nie koniec, przejdziemy dalej. Teraz lecimy po E1. Poproszę E1 i od razu E2 przy okazji. Tak. <laughs> Co ja robię, czat? Misza. Jeszcze coś? Dajcie jeszcze jedną czwórkę. O, Guj. No i Slay. Next. I nie ma nic. Będą dwie czwórki? Dajcie dwie czwórki. Chociaż tyle. Nach. Bida. Next. Teraz, teraz musi być, teraz. Dobra, skip to. Tylko Guj, no wiecie co? Jeszcze raz. O, March. To może będzie w kolejnym. To może to jest znak, że w kolejnym będzie.
Guj. No, coś kiepsko to widzę, coś kiepsko. Eve. Ile tu mam? 7. Więc coś będzie na pewno w którymś momencie. Tylko co będzie? To jest dobre pytanie. Oby nie Silly. Planetary Rendezvous. I tylko to będzie? Jeny. No dobra. Leci! Dobra. Dwie March, dwie March, dwie March, dwie March. Let's go! Lecimy! Manifestujemy. Podwójną March. March razy dwa. March. March, podwójna March. Ksiuej. Ksiuej. Chyba Ksiuej, nie wiem, czy się czyta. Ale to jest bardzo dobry znak, bo ja ją uwielbiam. Uwielbiam. <laughs> To bardzo źle brzmi, nie wiem, jak się czyta jej imię, ale ją uwielbiam. Ale to jest bardzo dobry znak, bo ja uwielbiam. Uwielbiam tą postać, ja ją zbudowaną i kocham, więc teraz muszę mieć dwie March. To jest znak, to jest dobry omen, okejkowe znaki. Good omens. Boom! Druga March! Let's go! Mówiłam, że to jest dobry znak. Mówiłam, czat. Ale jeszcze druga March będzie. Misza. No blisko, czat, no też jest lodowy, I guess. Nie wiem. Dobra, ale patrzcie, dwie March już są. Jakby jest lepiej niż gorzej. Jeszcze mam ile? 6 wishy? Dobra, po jednym. A co? No cóż. <laughs> To było raczej na tyle z mojej strony. Ale widzicie? Pentagramy działały. Pentagram i tutaj moją głową, pentagram i rysunek March. Widzicie, one działają, one są real. One są real. Chodź tutaj, March, chodź do mnie, słoneczko, pokaż się. I się March, no Evernight, no ale March, ale Evernight. Wiecie, o co chodzi.
It's not bad to listen to the harmony's melodies once in a while.
Patrzcie, jaka diva. On coś gada. A to jej nie pokażę, czekajcie. Jest!
Let's not leave March City out of the loop.
Jest Evernight.
All right.
Patrzcie, jaka diva. Patrzcie, jaka diva. Pobiła się starszą babcię. Slay.
Play nice.
Taka jest cudowna właśnie.
Play nice.
To nie jest jeszcze koniec. Teraz idziemy do Pyrki i wishujemy dalej. Dalej wishujemy. Dobra, jest Cipher. Tutaj ładnie jest na balkonie. Jest Ziher, Hyacinthia i Acheron. To jest bardzo dobry zestaw do wishowania. Jest 114 wishy na Evernight. Jedna Evernight, jedna sztuka. Jest 0 pity, więc modlimy się, żeby przyszła wcześniej. <laughs> Żeby przyszła wcześniej, a potem wishujemy po Lightcon. Tak. Co? Wszyscy gotowi? Mam nadzieję, że tak. Też się boję, czat. Ale co, lecimy. Dobra, tu idziemy skipować. Pewnie Pyrka się nacieszyć swoimi wishami. Się mogą skipować, ale tutaj nie. Tu trzeba po kolei wszystko ładnie klikać. Dobra, slay. <laughs> Jesteś gotowa? Za późno, już lecimy. Musi być dobrze. Będzie dobrze. Jak mi się udało, to tobie tym bardziej. Jakby mój streamer luck działa tylko i wyłącznie na konta widzów i Pyrki. O, dobry znak, dobry znak. Let's go. Następnym będzie już. Już będzie w kolejnym. Tak to właśnie działa. W kolejnym będzie, tak? W kolejnym będzie. W tym jeszcze nie. W tym kolejnym, ale tym następnym kolejnym, tak? Tak, w tą stronę. Glamour. Mhm. Teraz będzie. Dobra, ale przynajmniej przyjdzie March, tak? W sensie nie przegramy 50-50, tylko będzie normalnie March, Evernight. 7 marzec. Wieczna noc. Czy jakoś tak. Ale czwórki ciężko idą, naprawdę. <laughs> Już nie wiem, co mam mówić. Oh jeez. Oh jeez.
Herta. Mini Herta. Czy to jest okejkowy znak? Guj. Uuu. Dobra, teraz. Nie teraz. Dobra, spokojnie. Spokojnie, wdech i wydech. Uda się. Lapyrki. O, Lynx. Jak uroczo. O, Misza. Jak uroczo. Dobra. To musi wyjść. To się uda. Teraz. Teraz będzie. Evernight. O, Misza! Jej! Lightcon Misza! Hurra! Kto lubi Lightcon Misza? Ja lubię Lightcon Misza. Teraz będzie. Leci! Patrzcie, piątka leci tam! Piątka, widzicie to? No way, chat! Czy to jest early PT? Nie, to jest early PT. To jest bardzo złe PT. Patrzcie! Ksiułej! Historia się powtarza. Historia się powtarza. Teraz będą tutaj dwie March 7. To będzie March 7. Tak jak ja wishowałam przed chwilą. Tak samo będzie. To samo będzie, naprawdę. Normalnie. <laughs> Proszę, jak to będzie March 7, naprawdę, proszę. Bo się popłaczę. Cykam się czas, nie mogę. O Boże, ty zaraz umrę, wykituję. Ja się chyba stresuję bardziej niż Pyrka tym. Where Evernight? Where Evernight? Pyrka, pamiętasz, chciałaś Bladeusza, pamiętasz? Jak mówiłaś, że o, nie mam Bladeusza, ciągle go nie mam, tak bardzo lubię Bladeusza, gdzie jest Bladeusz? Patrz, masz Bladeusza, specjalnie ode mnie, prosto ze serduszka. Pyrka, proszę, nie krzycz na mnie. Nie zamykaj mi piwnicy znowu. Naprawdę. Ja się starałam, robiłam co mogłam. To nie moja wina, to wina Bladeusza. Pyrka, proszę, nie bądź zła. Pyrka, powiedz coś, proszę. Serio usunięte, nie. Czat, nie. Nie, czat, naprawdę. O Boże. Ale masz 34 PT, będzie zaraz. Będzie Evernight. Let's go, będzie Evernight zaraz.
Uuu, patrzcie, Sunday. Sunday Light Cone. Let's go. Co tu jeszcze masz? 7 wishy. Patrz, leci! Leci! Widzisz, Early Pity leci, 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 widzisz? Widzisz? Mówiłam, że będzie, mówiłam, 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 że będzie! Pyrka, patrz, patrz, leci Evernight twoja, leci! Lekko opóźniona, ale jest! Widzisz, teraz masz i Bladeusza, i Evernight. Wszystko teraz masz. Że będą dwie Evernight, nie wiesz? Patrz, Pyrka, szybko! Patrz, patrz, Pyrka, Evernight! Evernight, widzisz? Mówiłam, że przyjdzie. Pentagramy działają. Działa to wszystko. To musiało tak być. Jakby, <laughs> widzisz, ja zawsze tutaj wszystko zdobędę. Za każdym razem, widzisz? Widzisz? Naprawdę. Naprawdę udało się. No, Pyrka musi instalować z powrotem. Już mnie zamkniecie piwnicę i na strychu. Nie. Na A. Ikime jest znowu wolna. Uciekłam z jail. Co to za mina, Pyrka? Ciesz się, a nie. Ja nie wiem. Nie dogodzisz. Nie dogodzisz. Dance, dance, dance. Widzicie, teraz musimy tańczyć. I cyk, Evernight. Nie pij! To co, jeszcze Lightcone chciałaś, tak? Cyk, 21 wishy. 22 wisha. Będzie Lightcone. Let's go, Lightcone, lecimy. O, leci! Leci, widzisz? Mówiłam! Mówiłam, że będzie, leci! Widzisz to, Pyrka? Widzisz? Widzisz, leci! Leci, jest! Będzie Lightcone do Evernight! No, no way! No way, widzisz? A ty nie wierzyłaś! Nie wierzyłaś w ogóle! A tej Lightcone do Evernight leci! Boom! Masz Lightcone'a! Mówiłaś, że nie dostaniesz! Płakałaś cały czas, proszę! Ikime, stream, luck, szczęście. Proszę bardzo. Specjalnie dla was, dla was widzowie, dla Pyrki, dla każdego. Ode mnie. Tego właśnie ja mogę wam wishować. Wszystko mogę wam wywishować i wszystko wam zdobędę. Może u siebie wszystko przegrywam, ale dla was, dla wszystko, wszystko. Proszę. Dokładnie tak. I to wszystko dzięki pentagramom. I cyk, jeszcze <laughs> Sunday Light Cone. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Pyk. Jeszcze masz 12 wishy zapasu. 12 wishy, czat. Jeszcze zostały. F Sunday. <laughs> Nie żyć za dobrze, tak? Dobra. Coś jeszcze chcesz za te 12 wishy? Zawiszować ci na coś, czy sobie oszczędzasz? Ej, Dolony? No to wishujemy dalej. Proszę bardzo. Evernight, let's go. Dobra, to już nic nie będzie. Czy 6 wishy.
<clears throat> No. U, kuj. Leci, patrz, leci, leci! Będzie kolejna Evernight, będzie E1 Evernight. Widzisz to? Widzisz to? Pyrka, widzisz to? To jest znak. Ty tutaj piszesz, a nie będzie już, nie, nie ma takich rzeczy. A ja co? A ja to robię. No dobra, jest Himeko, nieważne. A masz teraz gwaranta. Masz teraz gwaranta, widzisz to? Masz teraz gwaranta. Teraz jak się postarasz, to masz gwarantowaną Evernight. Evernight E1. Teraz wszystko leży tylko w twoich rękach. Ja ci tutaj daję wędkę, a co z nią zrobisz, to twoja sprawa. Tak, Pyrka. Widzisz? Cyk, jeszcze. Jeszcze 3 wishe. Proszę bardzo. I tutaj ci zdobędą Evernight z tych 3 wishy. Normalnie, na S-ie. No to jest streamer luck, no co mam powiedzieć? Tak to właśnie działa. Dobra, jeszcze więcej nie ma. Wyzerowana. Pyrka Ikime gdzieś do piwnicy. Upsi. Pyk. Evernight. Nie ma może Eidolona, ale ma za to swój light cone. A to już jest coś. Slay? O, więc teraz Pyrka, teraz poproszę o twoje przeprosiny za wyzywanie Honkaistarrail i podziękowanie mi za wszystko, co tutaj zrobiłam, za użycie całego mojego szczęścia i streamer lucka. No, jakby, wiecie, czad, no, normalnie się nie zdobywa aż tyle rzeczy w 114 wishy, tak? Normalnie w 114 wishy nie zdobywacie 3 postaci i jednego light cone'a. No, zazwyczaj nie. A widzicie, ja potrafię takie rzeczy. Proszę bardzo.